Witam, witam, witam w kolejnym odcinku tracenia pieniędzy, żeby zyskać sobie rękawiczki, które i tak są pewnie nic nie warte i będę dalej na minus po skończeniu całej serii. Ale co z tego, otwieramy skrzyneczkę. Uuu, o, no i czerwony był na starcie. Wiecie, co jest najzabawniejsze? Że tyle skrzynek otworzyłem z tej serii, a dalej nie mamy wszystkich skinów. Bo kiedyś zdobyłem USP-ka tego czerwonego i shotguna, ale nigdy nie zdobyłem Digla i MP9. Lekkie zużycie, heavy metal, ze złoty 30 do złoty 70. Taki przestrzał obstawiam. Muszę kiedyś zobaczyć, jak Factory wygląda. Czy te znaczki są takie w pełnej krasie kolorów. No, będę musiał to kiedyś zrobić. Ale pewnie zapomnę o tym, nie zrobię tego nigdy. Tak pewnie będzie. Ja wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się jutro. Życzę wam miłego dnia i udanego weekendu. Pa, pa!